Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną dziewiątą tygodniówkę. A w tym odcinku system rankingowy PvP w Diablo 3, premiera patcha 1.0.3b, profile graczy na stronie Blizzarda, Blizzard o ilości publicznych gier, Forbes o endgame w Diablo 3, uaktualnienie oficjalnej strony Diablo 3 oraz buildy twórców gry. 9 lipca Baszok na oficjalnym forum Battle.netu rzucił nieco światła na system rankingowy, który zostanie użyty w arenach w patchu 1.1. Gracze będą automatycznie dopasowywani do siebie za pośrednictwem systemu ELO, podobnego do tego ze StarCrafta 2. Oznacza to, że każdemu graczowi będzie przypisana pewna liczba określająca jego umiejętności w grze. Jako przeciwnik zostanie dobrany gracz o podobnym wskaźniku, dzięki czemu walka będzie uczciwa i stoczona na podobnym poziomie. Jeśli gracz wygra potyczkę, jego wskaźnik wzrośnie i wkrótce będzie musiał stawić czoła bardziej doświadczonym przeciwnikom. Najprawdopodobniej wartość wskaźnika nie będzie widoczna dla graczy. Baszok nie wyjawił niestety żadnych konkretnych informacji o trybie PvP, nie wiemy zatem, czy dostępny będzie ranking, a jeśli tak, to czy będzie podzielony na ligi reprezentujące różne poziomy doświadczenia, tak jak miało to miejsce w StarCrafcie 2. Nie wiemy także, czy gracze będą mogli wybierać przeciwników indywidualnie, czy w grze pojawi się tak bardzo oczekiwana funkcja spektatora oraz replayów, nie mówiąc już o edytorze aren. 9 lipca na europejskich serwerach Battle.netu zagościła kolejna wersja Diablo 3, tym razem oznaczona jako 1.0.3b. Podobnie jak w każdym patchu z dodaną na końcu literką, lista zmian jest raczej niewielka i obejmuje kilka naprawionych błędów, takich jak problem z ponownym wejściem na kanał rozmów, na którym znajduje się bardzo duża ilość osób, czy problem z wyświetlaniem statystyk przedmiotów posiadających dwa lub więcej gniazd. Jednak najważniejszą zmianą zaobserwowaną w wersji 1.0.3b jest uruchomienie towarowego domu aukcyjnego. Oznacza to, że w walutowym domu aukcyjnym pojawią się przedmioty takie jak barwniki, klejnoty, karty szkolenia czy schematy dla kowala i złotnika. Kilka dni temu Blizzard ogłosił pracę nad niezwykle przydatną i interesującą funkcją na stronie Battle.netu. Wkrótce gracze będą mogli wyświetlić profil swojego konta za pomocą jedynie przeglądarki internetowej, podobnie jak ma to miejsce w World of Warcrafcie oraz StarCrafcie 2. Będziemy zatem mogli wyświetlić dwie zakładki. Pierwszą dotyczącą naszego konta, która zawierać będzie globalne informacje takie jak ilość zabitych przeciwników, listę stworzonych postaci czy dotychczasowy postęp w grze. Druga zakładka zawierać będzie informacje o wszystkich postaciach znajdujących się na naszym koncie oraz szczegółowe o nich informacje, takie jak lista używanego wyposażenia, umiejętności, informacje o towarzyszach itd. Blizzard nie podał jednak, kiedy nowa funkcja na stronie Battle.netu zostanie ostatecznie udostępniona graczom. Szkoda tylko, że nie została ona wprowadzona już przy premierze gry.
Jedną z rzadziej komentowanych zmian w patchu 1.0.3 była modyfikacja systemu matchmakingowego stosowanego w przypadku gry wieloosobowej w Diablo 3. Po wydaniu najnowszej łatki można było zaobserwować znaczny spadek ilości dostępnych gier publicznych, co z kolei mogło oznaczać spadek ilości graczy. Jednak kilka dni temu kwestia ta została wyjaśniona przez community managera na forum Blizzarda. Okazało się bowiem, że system przyporządkowujący graczy do poszczególnych gier publicznych działał inaczej we wcześniejszych wersjach gry, kiedy to gracz, próbując dołączyć do istniejącej gry publicznej, tak naprawdę tworzył nową grę, w której przebywał sam. Rozwiązanie to zostało wprowadzone w celu zmniejszenia obciążenia serwerów, jako że więcej graczy oznacza większe zużycie procesora oraz pamięci maszyn Blizzarda. Patch 1.0.3 wydany został ponad miesiąc po premierze gry, kiedy to ilość graczy była już nieco mniejsza niż w połowie maja. Producent mógł zatem pozwolić sobie na zmianę systemu matchmakingowego, który obecnie o wiele częściej umieszcza graczy w już istniejącej grze, zamiast tworzyć nową, pustą grę. Dzięki temu ilość gier publicznych znacznie zmalała, ale najprawdopodobniej ilość graczy faktycznie grających w trybie wieloosobowym nie zmieniła się. Codziennie podnoszony przez graczy temat braku odpowiedniego endgame'u w Diablo 3 jest także obiektem komentarzy znanych i cenionych na całym świecie periodyków. Zaledwie kilka dni temu na łamach internetowej wersji magazynu Forbes zamieszczony został artykuł, w którym autor ubolewa nad problemem nudy, który po 2 miesiącach rozgrywki wkradł się do Diablo 3. Po osiągnięciu maksymalnego poziomu doświadczenia i zdobyciu wysokiej klasy wyposażenia, gracz tak naprawdę nie czuje potrzeby dalszej gry ze względu na brak nowych elementów i powtarzalność rozgrywki. Autor krytykuje także walutowy dom aukcyjny, szczególnie w kontekście faktu, że siła postaci w Diablo 3 leży całkowicie w jej wyposażeniu. Jeśli więc Blizzard udostępni graczom tryb PvP oraz areny, to istnieje spore ryzyko, że sukcesy będą odnosili gracze, którzy będą mogli pozwolić sobie na zakup drogiego wyposażenia, które to z kolei w pełni zrekompensuje brak umiejętności osoby grającej tą postacią. Aby uwidocznić spadek graczy Diablo 3, autor przedstawia statystyki serwisu Xfire, na których widać wyraźnie, że łączny czas poświęcony na grę w Diablo 3 przez użytkowników serwisu spadł od maja bieżącego roku ponad czterokrotnie. Dane te potwierdzone są przez statystyki koreańskich organizacji, które dowodzą, że czas poświęcony na grę w Diablo 3 w koreańskich kafejkach internetowych spadł o ponad 65%. Chociaż autor artykułu jest raczej młodym redaktorem i nie wspomina nigdzie o ciągłych staraniach Blizzarda zmierzających ku naprawieniu wszystkich błędów w grze oraz optymalizacji rozgrywki, to wydaje się, że wielu graczy mimo wszystko może podzielać jego opinię.
13 maja Blizzard uaktualnił poradnik na oficjalnej stronie Battle.netu we wszystkich dostępnych wersjach językowych. Nowe informacje dotyczą m.in. zasady działania afiksów potworów w grze, czyli specjalnych zdolności, takich jak bezcześciciel, iluzjonista czy odbicie obrażeń, wraz z ich pełną listą oraz opisem. Stworzono także podstronę dotyczącą poziomów trudności w grze, na której znajdziemy szczegółowy opis zmian, jakich doświadczyć możemy po przejściu np. z piekła na inferno. Gracze będą mogli zapoznać się również z podstawowymi informacjami dotyczącymi systemu Magic Find w Diablo 3. Dodano również interesujący, choć niewielki artykuł, wyjaśniający sposób i częstotliwość upuszczenia kul zdrowia przez przeciwników. Przydatna może okazać się również lista poleceń na jakże prymitywnych czatach w grze oraz lista emotek postaci gracza. Uaktualniono również kilka podstron dotyczących poszczególnych umiejętności postaci. Przeczesując dziesiątki forów, każdy z nas poszukuje najbardziej wydajnego i najbardziej zoptymalizowanego builda swojej postaci, czyli po prostu zestawu stosowanych umiejętności. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, jakimi postaciami grają producenci gry? Redaktorowi magazynu PC Gamer udało się, najprawdopodobniej za pośrednictwem agentów Muldera i Scully, uzyskać informacje o stosowanych przez twórców buildach. Redaktor postanowił wybrać po jednej osobie grającej poszczególnymi postaciami w grze i poprosił o ich krótki opis. Po zapoznaniu się z poszczególnymi buildami dojść możemy do wniosku, że nie różnią się specjalnie od najpopularniejszych taktyk stosowanych przez wszystkich graczy, czyli np. niedźwiedzi zombie dla szamana czy granatów i pioruna kulistego dla łowcy demonów. I to wszystko w dzisiejszej tygodniówce. Dziękuję gorąco za uwagę i zapraszam już za tydzień na kolejną, tym razem jubileuszową 10. tygodniówkę.